Mój koń nieborak trzy dni nic nie jadł, napasę go, napoję go za ten półtorak, napoję go, napasę go za ten półtorak. Jak go napasę, wsiądę na niego i pojadę do dziewczyny serca swojego. I pojadę do dziewczyny serca swojego. A jak pojadę, to się układę. Ty dziewczyno daj mnie buzi, bo cię odjadę. Ty dziewczyno daj mnie buzi, bo cię bo odjadę. Jak mnie odjedziesz, <clears throat> płakać nie będę. Przyjdzie jeszcze, będzie milszy, będzie kochał mnie. Przyjdzie jeszcze, będzie milszy, będzie kochał mnie. Będzie kochał mnie, będziesz szanował, a tak będzie się smucił, a takiego jak ty dureń więcej nie wrócił, a żeby to taki dureń więcej nie wrócił. To już jest swojej starej. O mój Boże, jeszcze jak byłam mało, to to śpiewałam już tą piosenkę.